Każdy z nas korzystał kiedyś z usług pocztowych i chociaż dzisiaj zamiast listów coraz częściej wysyłamy maile, to paczki nadal nie da się wysłać przez internet. Rosnąca popularność sprzedaży internetowej sprawia, że zainteresowanie usługami pocztowymi i kurierskimi stale rośnie. Technik usług pocztowych i finansowych zajmuje się przede wszystkim przyjmowaniem, przewozem, doręczaniem i wydawaniem przesyłek pocztowych i kurierskich. Do jego zadań należy prowadzenie promocji, aktywnej sprzedaży towarów i usług, wykonywanie czynności rozdzielczo-ekspedycyjnych oraz prowadzenie dokumentacji. Ponadto zajmuje się prowadzeniem obrotu pieniężnego i usług bankowych. W zawodzie tym niezbędne są dokładność, staranność i wysoka kultura osobista. Liczą się uzdolnienia urzędnicze, jak i administracyjne. Praca odbywa się zarówno w pomieszczeniach zamkniętych, jak biura i urzędy pocztowe, jak również w terenie, gdy chodzi o dostarczanie i przewóz przesyłek. W zawodzie wyodrębniono dwie kwalifikacje zawodowe. Można je uzyskać podczas nauki w jednorocznej szkole policealnej lub na kwalifikacyjnych kursach zawodowych w zakresie kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie przy posiadaniu wykształcenia średniego. Wykwalifikowany technik usług pocztowych i finansowych może znaleźć zatrudnienie w przedsiębiorstwach świadczących usługi pocztowe, finansowe, kurierskie, logistyczne oraz handlowe i kolportażowe. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika usług pocztowych i finansowych.
Praca na poczcie wydawała mi się ciekawa i przyjemna. Poczta kojarzyła mi się z listami i paczkami, a okazało się, że jest to szereg innych usług dodatkowych. Lubię przede wszystkim kontakt z ludźmi, prawda? Ta praca Umożliwia mi to. Jestem osobą otwartą, łatwo nawiązuję kontakt, jestem osobą komunikatywną. Do tej pracy właśnie jest to potrzebne, prawda? Lubię przede wszystkim pracę z ludźmi. Na początku każdego dnia mojej pracy przede wszystkim muszę zmienić strój, tak? Muszę się przebrać w strój służbowy, ponieważ wygląd pracownika jest bardzo ważny. To my bezpośrednio tworzymy wizerunek firmy. Przede wszystkim muszę też przygotować swoje stanowisko pracy, tak? To znaczy uzupełnić awans znaczkowy, handlowy, nastawić datownik na odpowiedni dzień, zalogować się do komputera, również pobrać gotówkę, prawda? Jestem pracownikiem okienkowym, więc moja praca wiąże się bezpośrednio z obsługą klienta. Jestem pracownikiem uniwersalnym. Klient może u mnie sobie nadać list, paczkę, zrobić wpłatę, może założyć konto, otworzyć lokatę. Zajmuję się również ubezpieczeniami. Każdą czynność rejestruję w komputerze. W trakcie pracy, tak jakby na odprawę, również wysyłam listy i paczki przyjęte przez klientów. Mam oczywiście cały czas kontakt z gotówką, więc na koniec każdej pracy muszę zliczyć tą gotówkę. Stan kasy musi mi się zgadzać z tym, co mam wprowadzone do komputera, ze stanem faktycznym. No i oczywiście cały czas angażuję się w sprzedaż produktów, prawda, czyli intensywnie prowadzę tą sprzedaż. W swoim miejscu pracy korzystam przede wszystkim z datownika. Każdą przesyłkę bądź też każdą wpłatę muszę podstemplować, tak, żeby klient miał widoczną datę nadania przesyłki bądź takiego przelewu. No przede wszystkim jest to też komputer, prawda? Poczta już się w pełni zinformatyzowała, każdą czynność rejestrujemy w komputerze, każdy list, każdą wpłatę, wszystko to jest w komputerze. No, w swojej pracy wykorzystuję również wagę, każdą przesyłkę ważymy. Co lubię w pracy? Przede wszystkim wydaje mi się, że ten kontakt z klientem, prawda? To mi sprawia dużo przyjemności, dużą radość, kiedy klient jest zadowolony z mojej obsługi, kiedy wraca i mówi, że był fachowo, mile obsłużony. Przyjemność sprawia mi również, kiedy przełożony jest zadowolony, prawda? Kiedy pochwali, kiedy nagrodzi premią dodatkową. Fajna jest również atmosfera w pracy, a akurat tak jest na moim urzędzie. Mam fajną, miłą ekipę zgraną. Wydaje mi się, że przyjemne jest również, że cały czas mogę się doszkalać. Ciągle mamy jakieś kursy, podnoszę swoje kwalifikacje, prawda? To jest właśnie fajne w tej pracy.